5 lat temu kandydowałem w wyborach prezydenckich, proponując zgodę, która buduje. Dziękuję także pani premier za podkreślenie tego, że mijające 5 lat to był okres dobry pod względem zbudowania realnej zdolności do współpracy i takiego stylu współrządzenia. Bo dzisiaj decydujemy nie tylko o kolejnych 25 latach naszej wolności. Decydujemy o losie regionu, bo taka jest nasza polska pozycja. Decydujemy, co warto podkreślać, o losie naszych dzieci. Dlatego te wybory są tak ważne. Ale warto się zastanawiać, o co w tych wyborach tak naprawdę chodzi. Czy o widowisko, czy o bezpieczeństwo? O chaos, czy o stabilność? O polityczny folklor, czy o przewidywalność? O rewolucję i rozpoczynanie wszystkiego stale od początku, czy też o kontynuację i rozwój państwa, które przecież już się dzisiaj bardzo poważnie liczy na świecie. Miniony rok 25-lecia wolności był nie tylko dobrą okazją do podsumowań, ale i do wskazania najważniejszych zadań na przyszłość. Dlatego 4 czerwca w Sejmie, 11 listopada przed grobem nieznanego żołnierza przedstawiłem strategiczne wyzwania dla Polski. Będę o nich mówił w czasie kampanii. Będę rozwijał poszczególne priorytety. Dzisiaj, podkreślam, najważniejsza jest zgoda i bezpieczeństwo. Dzisiaj apeluję, wybierzcie zgodę i bezpieczeństwo. Dziś nasze bezpieczeństwo w niebezpiecznym świecie zależy od trzech podstawowych czynników. Od sprawnego państwa, państwa stawiającego na rozwój gospodarki, od stabilnych sojuszy i od sprawności naszej polskiej armii. Siła państwa i dostatek obywateli zależą dzisiaj głównie od gospodarki. Wykorzystać potencjał polskiego rolnictwa. Dlatego przedstawię program dla polskiej wsi. Trwają nad nim prace w Kancelarii Prezydenta. Ten program wskaże nowe możliwości, także nowe źródła finansowania oprócz funduszy europejskich. Polskie firmy Polscy przedsiębiorcy potrzebują również dobrego prawa. Wspieram polskich przedsiębiorców. Dlatego zgłosiłem nowelizację ordynacji podatkowej. Uważam, że wątpliwości dotyczące spraw podatkowych muszą być rozstrzygane na korzyść podatnika, a nie urzędu. Bo Polska potrzebuje reform, a nie rewolucji. Zamierzam doprowadzić do przyjęcia systemu ulg podatkowych dla firm innowacyjnych. Zgłoszę ustawę ułatwiającą współpracę nauki i biznesu. Niemądrzy są ci, którzy sugerują, że trzeba będzie znowu Polskę odbudowywać ze zgliszcz, albo że znowu trzeba będzie ratować polską gospodarkę. Trzeba być ślepym, żeby nie widzieć, że to jest naprawdę, że żyjemy w złotym okresie dla Polski. Ale naszym zadaniem jest to, aby ten złoty okres trwał dłużej, aby ten złoty okres przyniósł rozwój na miarę naszych ambicji i naszej potrzeby odnalezienia się wśród najzamożniejszych, najsensowniej zorganizowanych i najbezpieczniejszych krajów Europy. Potrzebny jest więc dobry start dla młodych. Będę zabiegał o równie silny polityczny konsensus dla strategii dla młodych, jak ten, który uzyskałem przy polityce rodzinnej. Już pracuje grono ekspertów, którzy sformułują realistyczne, ale ambitne rekomendacje. Dobry start dla młodych musi stać się priorytetem całej polskiej polityki. I tak będzie. Rodzina. Doprowadziłem do powstania kompleksowego programu polityki prorodzinnej Dobry klimat dla rodziny. Jestem z niego naprawdę dumny. Dlatego zamierzam doprowadzić do przyjęcia przez Sejm nowelizacji kodeksu pracy. Ułatwi to łączenie życia rodzinnego i zawodowego. Wprowadzi elastyczny czas pracy, uelastyczni system urlopów na opiekę nad małymi dziećmi. Mamy sprecyzowane zadania na najbliższe 5 lat. To m.in. przyspieszenie tworzenia różnorodnych form opieki nad dziećmi, to wprowadzenie bonów opiekuńczych finansujących koszty opieki, to wsparcie rozwoju programu budowy mieszkań na wynajem z niskim czynszem. To także nacisk na wprowadzenie do 2017 roku, zgodnie z planami rządu, pełnej dostępności do edukacji przedszkolnej. To są silne sojusze. Sojusze gospodarcze, sojusze polityczne, także sojusze wojskowe.
Dlatego byliśmy i będziemy aktywnym i odpowiedzialnym członkiem NATO i Unii Europejskiej. Dlatego w obliczu kryzysu militarnego na Ukrainie podjęliśmy konkretne i skuteczne działania. Mamy istotny wkład w przyjęcie przez ostatni szczyt NATO w Newport szeregu decyzji wzmacniających wschodnią flankę sojuszu, decyzji wzmacniających polskie bezpieczeństwo. Zaprosiłem do Polski przywódców NATO, by potwierdzić także naszą silną pozycję w sojuszu, by wzmocnić w ten sposób bezpieczeństwo ojczyzny. Nie można, nie da się zbudować mocnej pozycji Polski, dystansując się od Unii Europejskiej. Prezydent jest zwierzchnikiem sił zbrojnych. Wiąże się z tym naprawdę wielka odpowiedzialność. Konieczna jest wiedza i doświadczenie w tym zakresie, zwłaszcza w niespokojnych czasach, a mamy czasy niespokojne. Mam tę wiedzę i mam to doświadczenie, pragnę nim służyć Polsce przez następne 5 lat. Jeszcze jako minister obrony narodowej w rządzie Jerzego Buzka w 2001 roku uzyskałem zgodę ówczesnej koalicji, ale co było swego rodzaju niezwykłym zjawiskiem, także opozycji, także ówczesnego prezydenta, na program modernizacji sił zbrojnych. Uzyskałem zgodę wtedy na finansowanie tego programu na poziomie 1,95% PKB rocznie. Przywróciliśmy w wyniku zgodnej współpracy prezydenta, rządu i parlamentu znowu wskaźnik 2% PKB na obronność od roku 2016. To jest konieczność, to jest nasz obowiązek w obliczu niespokojnych czasów. Polska armia jest armią profesjonalistów. Jest coraz nowocześniejsza, coraz lepiej wyposażona i wyszkolona. Jest sprawdzonym i cenionym partnerem w NATO, ale tam też zostało jeszcze sporo do zrobienia. W imię zgody i bezpieczeństwa po raz pierwszy w Polsce zaproponowałem także opozycji udział w pracach Prezydenckiej Rady Bezpieczeństwa Narodowego. Nie wszyscy propozycję przyjęli, ale zamierzam podtrzymać tę ofertę, bo nie ma przecież narodowego bezpieczeństwa bez narodowej zgody. Będę więc jak dotąd łączył szacunek dla tradycji z nowoczesnym polskim patriotyzmem. Patriotyzmem wyrażającym się w nauce, w pracy, w szacunku dla polskiego demokratycznego państwa i jego praw.